Cześć wszystkim. Dziś porozmawiamy o rozliczaniu działalności fizjoterapeutycznej. Jeśli planujesz otworzyć własny gabinet lub już go prowadzisz, ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Pamiętaj, że fizjoterapia to zawód regulowany. Dlatego, zanim zaczniesz przyjmować pacjentów, musisz zarejestrować swoją działalność. Jednoosobowa działalność gospodarcza to najpopularniejsza forma prowadzenia gabinetu fizjoterapeutycznego. Jest prosta i daje sporo korzyści, bo pozwala rozliczać się w formie uproszczonej. Najczęściej wybierane opcje to księga przychodów i rozchodów oraz ryczałt ewidencjonowany. Jeśli Twój roczny przychód przekroczy 2 miliony euro, będziesz musiał przejść na pełną księgowość. Wtedy warto skorzystać z pomocy dobrego biura rachunkowego. Nie zapomnij też o kodzie PKD. Dla fizjoterapii to 86.90. Jest on niezbędny do zarejestrowania działalności. A co z kasą fiskalną? Generalnie, jeśli przyjmujesz od pacjentów gotówkę, musisz ją mieć. Są jednak wyjątki. Jeśli twój roczny obrót nie przekracza 20 tysięcy złotych albo wszyscy pacjenci płacą ci przelewem. Podsumowując, dowiedziałeś się, że działalność fizjoterapeutyczna musi być zarejestrowana, jakie są formy opodatkowania oraz kiedy konieczna jest kasa fiskalna. Jeśli masz pytania dotyczące prowadzenia księgowości, skontaktuj się z nami. Dzięki za oglądanie.